I witamy was w naszym kolejnym odcinku z naszej serii Rozbitkowie. Tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku ja poszedłem rąbać drewno, a Globo poszedł do kopalni. I tak jak mu...
Zbieraliśmy dużo zasobów na nasz nowy dom. Dzisiaj zamierzamy właśnie wyruszyć w poszukiwaniu miejsca na niego.
Dokładnie.
Zamurowaliśmy nasz stary dom, ale postawiliśmy tabliczkę, tam są ludzie, prawda? Żeby jakby co, jacyś rozbitkowie wiedzieli, gdzie nas szukać.
Tak. No to co, ruszamy.
Dobrze, chodź. No.
Ruszamy, nie ma co. Wow. Idziemy. Wziąłeś łóżko?
Tak.
To dobra, bo jeszcze nas noc zaskoczy i będzie. O, tu macie...
A, przed chwilą był ranek.
No. Patrzcie, jaki widok na morze. Czy co to co? Tam kamarnica jest? A nie, mi się wydaje. Hopsa.
Nie, nie, właśnie słyszałem o kamernicach, nawet kilka widziałem. A to tylko przez jakieś chwile, prawda?
No. Ludzie gadają, że podobno...
A ogólnie tu zwierząt nie ma.
No, tak jak już wcześniej wspominałeś. Słyszałem, że podobno te kałamarnice mogą zabić człowieka, to prawda?
Nie, nie wiem, nie wiem. No, raczej nie. Nie miałoby powodu.
Jeszcze z... Czekaj, jeszcze ja muszę wypłynąć.
Mhm, chodź, chodź. Idziesz?
Chwilka, zawroty głowy. O, jest. Gdzie jesteś?
Już ruszyłem dalej.
Nie widzę cię. Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
No idź tutaj, chodź tutaj.
A dobra, już cię widzę. <laughs> Tak jak już widzicie, mamy pełno drewna. Gdzie jesteś, Globo?
Ruszam dalej.
Czekaj na mnie.
Czekam, czekam. Myślę, że tutaj byśmy mogli się już osiedlić.
Gdzie?
Ładna równinka.
No.
Tutaj.
Dużo zieleni. Mamy od razu do wody. Taka bardziej plaża, nie?
Tutaj. No też tutaj trawy jest trochę, tylko trzeba by trochę skosić tej trawy, bo szok. To się nie zbuduje, jeśli tyle jej będzie.
Ja mam łopatę, to mogę od razu wyrównać, wiesz?
No.
I od razu mogę wykonać zarysy domku, jak chcesz.
Nie, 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 nie.
O.
Na razie myślę, że wyrównanie by wystarczyło. Chodź tutaj, tutaj.
O, no, mówię ci, ładna okolica.
Myślę, żebyś mógł jak to...
Co? Au. A kaktus się nadziałem.
O, tutaj to wyrównać. Obniżyć jeden poziom.
To dobra, to ja równam, a ty weź skoś trochę trawy, jakbyś mógł, okej? Tak.
Nie wiem, myślę, że jak wyrównasz, to będzie trawa. A, jej.
Oj, będzie dużo kopania.
Wiesz co, ja w tym czasie się drzemnę, bo trochę też mam zawroty.
To się zdrzemi, to się zdrzemi.
A, bo wiesz, zrezygnowałem. Wolę już poczekam, już na noc przecierpię. Ale tutaj myślę, że byś powinien wyrównywać. Czekaj, ja też sobie zrobię łopatę.
Ja ci dam ci jeden stożek żelaza, łap.
Nie mam, mam.
Ach, dobra. <laughs> Teraz jak wyrzuciłem ten stożek żelaza w trawę, to ledwo co go widziałem. O ja. Ups, dziura.
Stożek z żelaza? To chyba sztabka się nazywa.
A, przepraszam, sztabka. <laughs> Dobra.
W stronę wyrównaj.
Ta trawę trzeba ogarnąć.
Tutaj wyrównywaj, patrz.
Gdzie? Gdzie?
Tylko już tak bardziej naturalnie.
A to chcesz mieć na piasku domek, czy na ziemi?
Pół na pół.
<laughs> Pół na pół. <laughs> Wiesz co? Wyrównałem tutaj dosyć ładny teren, wiesz? To może teraz...
To tylko ten półwysep, patrz, patrz, patrz.
Co?
Mateusz.
No, a tutaj jakąś górę od razu mamy w zasięgu ręki.
Mhm. Dobra, można, żeby było. No, to już wyrównaj tutaj. Wyrównaj to, co zostawiłem.
Dobra, i ja zaraz zbuduję zarysy domku, okej? Wielkość.
To może ja już bym się tego podjął.
No to zrób, zrób. Ale zrób taki, żeby ten domek nie był taki prosty, jakieś wygłębienie miało, coś takiego, nie? Ojej. Ojej. A to jest... O, z czystego drewna.
To na razie taką konstrukcję.
Wiesz co, zaraz będzie noc. A wiesz co, będzie ten trzeba zmniejszyć o jeden, bo będzie niesymetrycznie.
To ta, to się... Nie, to ten się powiększy. Nie, to ten powiększyłem. Możesz.
A no racja.
Wiesz co, ja mogę zrobić jakąś taką małą jaskinkę gdzieś tam dalej. Prawda, i żeby zbudować tam dużo piecy, no nie, bo będziemy, ja myślę, że z Clearstone'a będziemy budować.
Cliffstona, a nie lepiej z desek? Albo wiesz co, zrobimy pół na pół i zobaczymy, który ładnie wygląda i potem najwyżej podmienimy.
Najpierw trzeba te piece zrobić.
To czekaj, masz trochę... A dobra, ja mam trochę cobblestone'a, to ja zrobię. Ile chcesz tych piecy?
No ja już zrobię 4.
Nie, ja już zrobię.
A, dobra. Tak z 4, żeby tak zacząć przetapiać już, nie?
No. Hopsa. Hopsa. Węgla też dosyć dużo mamy. To nie bieda. Czekaj, to ci tutaj gdzieś zrobię jakąś jaskinię, żebyśmy mogli tam przenocować, nie?
Mhm. Postaw tam te piece.
Na razie to będzie takie wkopanie się w ziemię.
Oj, noc, oj, noc.
W sumie to jeszcze byśmy mogli trochę w nocy popracować.
Albo się prześpimy i z rana zaczniemy.
Mhm.
To będzie taki ekstra odcinek. O, czekaj. Czyżby tu był węgiel? O, węgiel znalazłem, jak miło. Jeszcze się bardziej przyda. Ps, ps, hopsa. <laughs> Dobra, mój fail. Globo, nawet duże złoże węgla znalazłem.
No to od razu wykopuj.
Jakby tu gdzieś było żelazo, to jeszcze bym się bardziej ucieszył. To ja tu na razie wyrównam. Zamieniliśmy się rolami, teraz ja jestem kretem, a on buduje. O, akurat taki kącik wyszedł, że tutaj piec... Ojej, nie tak piec. Hopsa. Dobra, Globo, wiesz co? To pójdziemy lepiej spać, co?
Mhm.
Czekaj chwilę, tylko ja tu oświetlę wyjście. Teraz trzeba jakoś zrobić to wyjście. Tylko gdzie ja teraz mam łóżko? Aha, dobra. Już śpisz?
Nie, nie, nie. To może ty już pójdź spać, a ja popracuję, dobra?
Nie, połóż się też, będzie lepiej, jak będzie jasno.
O, łóżko straciłem.
O-o.
Dobra, <laughs> jednak ty idź spać, a ja będę pracował. Dobra. Będziemy musieli się chyba po nie wrócić, bo tam zostawiłem. Dobra, no to chyba kończymy już odcinek.
No. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku naszego cyklu rozbitków. Do zobaczenia.